Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem WIKTORES, a to jest kolejny <laughs> odcinek Battlefielda trzeciego. Ale dzisiaj zagramy sobie troszeczkę nietypowo, dlatego że będzie to taki odcineczek chilloutowy, nie będzie to taki... Znaczy nie będę tej serii, że tak powiem, często, znaczy odcinku nie będę często wypuszczał, dlatego że w BF-a po prostu gram sobie, żeby no, pochilloutować po prostu i no i tyle. Już nie wiem, ile miesięcy odcinków z BF-a nie było, nawet nie chcę wiedzieć. Dobra, mniejsza. W ogóle miałem dzisiaj nagrywać Blitz Survival Games z Minecrafta, ale <clears throat> stwierdziłem po kilku próbach nagrania, że jednak mi to dzisiaj nie za bardzo wychodzi. Po prostu <laughs> cały czas ginąłem, zginąłem. No ginąłem, no. Cały czas ginąłem i dupka była troszkę. No i mam nadzieję, że w BF-ie mi trochę lepiej pójdzie. Dobra, jakiś granacik może tam coś. O, tam są jakieś. Dobra, może ich trafimy. A jednak nie, dobra. Tu zawsze jest, kurde, tyle gości, że... No masakra, no masakra. Jezu, co się tu dzieje? No puśćcie mnie. A, ludzie. <laughs> Widzieliście, ile było granatów? No ja nie wiem, co to jest w ogóle. No. Także jest to odcinek chyba 16. A nie wiem, czy w ogóle będę ten odcinek jakby numerował, że tak powiem. What the fuck, dlaczego go nie zabijacie? To było dziwne, ale dobra. Tutaj jeszcze jego kolega chyba jest. Dobra. Dwa killsy. Na dzień dobry. Ale chciałem sobie dzisiaj... Uuu, fuck, fuck, fuck. Kurde. A źle zrobiłem, źle zrobiłem. Dzisiaj sobie właśnie chciałem tak pograć troszeczkę tym zwiadowcą. O, podnieśli mnie, dobra, dobra, dobra. Także, dobra, wstajemy. Reloadzik malutki. I lecimy. What the fuck, co tu się dzieje? No dobra, kurczę, tutaj... Uuu, nice. Dobra, 1 za 1 w sumie. Więc nic konkretnego nie poszło. Ale było blisko, było blisko. Dobra, weźmy sobie w końcu tego zwiadowcę, nie? Mamy lunetę ósemkę. Dobra, niech będzie, spróbujmy sobie pograć z lunetą ósemką. Tam ktoś jest, tam ktoś jest. Nikogo nie ma, dobrze. Na razie spokój. A stąd można fajnie zdejmować. No, mówiłem. <laughs> Od razu już killsa mamy jakiegoś fajnego. Kolejnego.
Kurde! Już go miałem na celowniku, ale niestety nie udało mi się, ale jest szansa, żeby go znowu tu... Kurde, mojego zabiłem! Drugi raz już, no ale dobra, mniejsza. Napiszę im aż na czacie. O kurczę, spaniszował mnie, a ja chciałem napisać mu sorry, dlatego napiszę mu znowu sorry, znaczy znowu. Napiszę mu sorry. No ale jak mnie spaniszował, to tam nic. Jak zmisowałem, masakra. Gościu, odsuń się, bo cię trafię, no. Okej, nice. To było dobre. Dobra. Może coś takiego zrobimy. No proszę bardzo, już tutaj killsa mamy. Aj, kurde, to źle. To ja zrobiłem. Jezu. Co ja robię? Kurde, znowu chciałem tak na wyczucie, ale nie wyszło mi to za bardzo. Okej, dobra, już mamy zreloadowany. Uuu. Ale damage. Chyba z tego granatnika taki zadał. Bo z czego innego. Dobra, granacik. I uciekamy. A dobra, a postawię sobie ten sygnalizator, a co? Jest, sorry, kurde, sorry, no znowu mojego zabiłem, kurde, dzisiaj taki rozkojarzony jestem, nie wiem, co się dzieje. No, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ale nie, no sorry, bo dzisiaj coś mi tak dzisiaj dziwnie idzie. No więc cóż. O. Uuu, znajfowali się. Nieźle, nieźle. W sumie wygrywamy. Więc nie muszę dokładać jakichś tam większych starań. Po prostu mogę sobie pochillować. Czy tam ktoś jest? Nikogo nie ma, dobra. Teraz widzimy troszkę więcej. Abyśmy znowu naszego gościa nie zabili. Już nie wiem, który raz dzisiaj zabiłem. Znaczy, podczas tego nagrania. Okej, dobra. Czy tam ktoś jest? Proszę bardzo, tu mamy jakiegoś kampera, już go zdjęliśmy. Elegancko. Tam mamy jakiegoś typa, który zaraz... O, what? Yes, co ja zrobiłem? Kurde, zabił mnie. Ach, mogłem dwa killsy zdobyć. Niestety, nie udało mi się. Ktoś mnie od boku właśnie zaatakował i nie miałem szans. No ale ogólnie na tej mapie właśnie Operacja Metro spoczko się gra snajperką, jeżeli umiecie grać zwiadowcą, to gra się spoczko. Na przykład tutaj możecie sobie przykampić i to jest właśnie... Kurde, no dzięki ziom, dzięki.
Okej, dobra, może tutaj... Dobra, podejdźmy sobie bliżej tutaj może. Zajmijmy się tą stroną. Wow. What? Granat, fuck. Wow, ledwo co, dobra, mniejsza. A gdzie jest jakaś apteczka, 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 gdzie ona jest? Tutaj nie. O, tu jest, okej. Zreloadujmy sobie przy okazji. What the fuck, co się tu dzieje? Jakaś masakra. Tutaj ktoś może być. No, kurde, no z AEK dostaliśmy. Nienawidzę czegoś takiego. Ale staty mam niezłe. <laughs> Kilka razy moich sojuszników zabiłem. A nie liczmy tego, nie liczmy tego. Ziobeczki. No lećmy dalej. No cóż. A na razie dzielnie, że tak powiem, bronimy. O, chyba go tutaj... A zdjął go. Dobra. Czyżby ktoś tutaj miał zamiar zaraz wejść na schody? Jednak nikt nie wchodzi, ale jakiegoś granata tam można puścić. Fuck! Nie trafiłem tego idiotę. Ja pierdzielę. Ale w sumie z tego tak jest ciężko trafić, nie przybliżając. To się nazywa no scope chyba. Fuck. O. No proszę, jakiś tam zabił znowu. No ja jestem 8-4. Tak dobrze było na początku, nie licząc tych moich killi. Tych takich, w których zabiłem moich. No ale cóż, zdarza się. Dobra, tu już przejmujemy powoli. Tam są jacyś... Dobra. Może jakoś tak coś tak ugramy? Nie ugramy, oczywiście, nie ugramy, bo Sebopol nas zabił i właśnie tak to wygląda. Dlatego uciekajmy z tego miejsca przeklętego i może coś tutaj się... Wow, co ja robię? Fuck! Ja pierdzielę! Ale mnie to już wkurza. Jaki mam ping? Dobra, czyli to nie była wina pingu, to była jednak moja wina. Przyznaję się do tego, że nie umiem grać. Ja tak serio to idzie mi strasznie, strasznie. No co ja tu mogę więcej powiedzieć o mojej grze? Fatalnie, no. Kurde. Dobra, muszę się przyłożyć. Nie może być. Dobra.
Co tu się dzieje? Kurde, za bardzo wychodzę. To jest właśnie błąd. No kurde, no. Jak mogło od ściany się odbić? Znaczy od ściany, od przestrzeni, od powietrza. What? A nie, tam są nasi. Żal. A nie, jednak nie, nie wszyscy. Dobra, tutaj może ktoś ten... Dobra. Ja pierdzielę, co tu się dzieje, ludzie? O, czyżbym tam kogoś... Kurde, no, jak zawsze. No, postawmy sobie sygnalizator może. Okej. No ja pierdzielę, no. Dlaczego go nie zabiłem? Ah, ja pierdzielę, no nie wierzę, no bo co ty ma być w ogóle? Dobra, tam nikogo nie ma. No jak... No what the fuck? O. Znowu, znowu. O, nice, to był no-scope. Taki professional. Jest, dobrze. Właśnie o to mi chodziło. Jeszcze trafienie w głowę. Dobra, czy ktoś tu chce jeszcze wejść? Chyba nikt. Kurde, no już widziałem go tak kątem oka zobaczyłem. Ale nie udało się go zabić. Właśnie. A, w ogóle robię paczkę modyfikacji do Minecrafta, żeby sobie tak pograć i myślę, że mógłbym nagrać z tego jakąś... Dlaczego ja się tutaj zrespiłem? A, nie, bo to był mój ten znacznik. Okej, dobra, mniejsza, nie było tego pytania. No, robię paczkę modyfikacji i będę sobie na niej grał i być może będę nagrywał. Tak na 99%. Ale jeszcze jej nie skończyłem. Kombinuję, bo to wszystko jest na tym Forge'u, no wiadomo. Ja pierdzie, co ja robię? Okej, przeżyliśmy. Cudem. Jednak nie przeżyliśmy, bo mi idzie fatalnie, ja nie wiem dlaczego, jak nagrywam, to jest masakra. A jak gram sobie tak, no luźno, no w sumie teraz też luźno gram. Znaczy tak na luzie, nie? To mi idzie o wiele lepiej. A teraz po prostu no nie mogę się skupić, no. Dobra.
Jakiś greenie się puści i będzie k. No ludzie, no bez... Nie, teraz nie trafiłem, ale wcześniej trafiłem na 100%. Jestem naprawdę 100% przekonany i nie wiem, dlaczego znowu nie zaliczyło mi killa. No kurde, no. Nie rozumiem tej gry czasami. Wow, naprawdę. Ale mnie to interesuje. Gość, naprawdę. No wygrywamy to znacznie, ponad 500 ticketów. Jest spoko, tu już mamy... No ja pierdzielę, już oszczeliwują, już. Już, od razu. Teraz muszę obok apteczki sobie stanąć chwilkę i poczekajmy sobie, aż nam się życie odnowi. Dobra, już się odnowiło pewnie. Co to ma być? Ja się pytam. Kurde, ja nie mam dobrej pozycji, żeby kampić, a ten gość pewnie tam na tych tramwajach, znaczy na tym metrze, what the fuck, to w jakich tramwajach, co ja gadam. <laughs> Na tym metrze sobie kampę znalazł, się cieszy teraz, że o, zabiję go, jej, ja jestem zajebisty. No co jest? Nie wierzę, coś się dzieje. Ups. <laughs> Dobra. Może przejdźmy sobie tutaj. Nie, to znasz, okej, dobra. No, co to było? No, co to było? Ja się pytam. Ludzie, dlaczego? Dlaczego? Jak nagrywam, to idzie mi fatalnie. No, ja się pytam. Ja się pytam, dlaczego tak jest. O, masakra, no co to ma być? Teraz mnie mój zabił, no dziękuję bardzo, no po prostu tego mi jeszcze brakowało. Dość, że mam staty jak noob, bo 10-11, to kurde, jeszcze mnie moi zabijają, to już karygodne. Nie mam dobrej pozycji, bo kurde, nie mogę za bardzo znaleźć ich punktu respu, ale w sumie to tutaj oni wszyscy są, dlatego tutaj można coś takiego tutaj. Dobra. Może za tym się schowajmy troszkę. Okej, ten... What? What the fuck? Co to było? Nie, dobra, wiecie, kurde, tutaj chyba słaby pomysł, żeby latać z zwiadowcą. No czasami wiadomo się udaje, ale nie zawsze, dlatego weźmy sobie może teraz... A niech będzie ta broń. Nie jest najgorsza, nawet spoczko jest. No i może teraz nam będzie się normalnie grało. No czasami wiadomo, tym zwiadowcą tutaj na operacji Metro można wymiatać, czasami nie. Zależy od dnia, zależy od graczy, zależy od teamu też. O, coś tutaj się złego dzieje. Podnieśmy sobie mojego ziomeczka. Proszę bardzo.
No. Dobra, lepiej się nie wychylać tak bardzo. Już tutaj strzelają. A nasz gościu z shotgunem ma co? Z 200 metrów zabije na 100%. Życzę mu powodzenia. Dobra. Schowajmy się tutaj. What? Dobra, zabiliśmy wreszcie, powrót, 60 punktów, nice. Brawo. Wreszcie zacząłem normalnie grać. Jeszcze jakaś reanimacja tutaj wpadła, proszę bardzo, jakieś punkciki. Dobra. Nic tam nie widzę. Dym i to wszystko tu. A przejmujemy, tak? Nie, nie przejmujemy. No siemaneczko, no. Gościu mnie zablokował i umarłem. No. Jakie staty? No wiadomo, nawet już nie chce mi się patrzeć na te staty, serio. Chyba zagrajmy sobie inną bronią. <laughs> Niech będzie AEK. To jest broń, która po prostu jest pro. Najlepiej mi się nią gram. W ogóle mam najwięcej killi tą bronią. Nie pamiętam już ile, ale dużo. Możecie sobie sprawdzić na moim battlelogu. Jak ktoś jest chętny tam zobaczyć, tam ciekawski taki, to sobie może wpisać ten i może sobie obczaić moje staty. Okej. O, może zdążę. Jest, zdąży. No nie wierzę, jeszcze zestilował mi tego, no ale dobra. Wow! Nice. What the fuck, co ja robię? Ludzie, patrzcie. Kurde, ha. Nie, to była dobra akcja. To było to. Ja, wreszcie. 4 killsy. Marzyłem o tym. Ale staty poprawiliśmy i powiem wam szczerze, że ta akcja była bardzo ładna. Musicie przyznać. No jak już za jakiem wchodzę, to w ogóle każdy już się boi mnie, bo jestem pro elo. Okej. Reanimacja. Taka szybciutka. Nie, tutaj to tylko snajperem. Tylko. Dlatego zaraz sobie weźmiemy... Uuu, fuck, fuck, fuck. Weźmiemy sobie zwiadowcę i... No dobra, zginął od granatu. I o to chodziło. Dobra, możemy podnieść sobie tego ziomeczka. Drużynowa reanimacja. Subcio. Tutaj też jakieś greenie, że tak powiem. O kurde, przepraszam, będzie bardzo ziomeczku. Nie no. Przez przypadek. What? Dobra, musimy sobie wziąć apteczkę, której nie mamy.
Dobra. Może damy radę jakoś. Tu jest apteczka, dobra. Poczekamy sobie chwilkę. Dobra, i możemy wychodzić. No bo tutaj wybuchło. What the fuck, widzieliście, salto zrobił. Fuck. <laughs> Dobra. Ojej, dobra. Przeżyłem, nie przeżyłem. Mój mnie zabił. Ale ja tam nic nie będę wpisywać, bo nie chce mi się. Sorry, no dobra, ziomeczko, spoczko, spoczko. Ile mamy? Jakie staty? No nie najlepsze, ale też nie najgorsze. No możemy... No na peronie, teraz to już w ogóle miazga. No to biegnijmy sobie przed siebie. O, widzicie tam jaki snajper? Zaraz sobie weźmiemy zwiadowcę i go tam zdejmiemy. Skubańca. Widzicie, jest taki cwany, a ja jestem sprytniejszy. I jego tutaj zaraz dopadnę. A, kurczę, tutaj nie ma co podchodzić za bardzo. Jo pierdzielę, co się dzieje? Lepiej, żebym się tutaj cofnął. O, tutaj lepiej właśnie. Tutaj będzie lepiej. O kurde, tam są moi, fuck, sorry, sorry, dobra, umieracie pewnie. Jednak nie. O, dobrze. Okej, dobra, już jesteśmy. Jestem ponownie. Jak widzicie, mam staty 0-0. Dlaczego? Dlatego, że wyrąbali mnie z gry za to, że za dużo osób zabiłem, więc no... Przez to mnie wywaliło i przez to była właśnie krótka przerwa. Wow! Aha, dobra, zabili go, okej. No, what the fuck? Ja nawet nie nacisnąłem, znaczy nacisnąłem, ale nie było słychać dźwięku mojej broni, ale mniejsza, dobra. Dlatego sorry za to, ale no nic na to nie poradzę, po prostu mnie wyrzucili z serwera. Na szczęście jesteśmy w tej samej drużynie i bez problemu dołączyliśmy. Dlatego no spoczko. No, więc za chwilkę sobie tutaj ich pozabijamy. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej po tym kiknięciu. No, dlatego lecimy na punkt C, który nam przejęli. No jak widzicie, jak mnie już nie ma, to oni już sobie nie dają rady, no ale widać, że nie wiem, co się dzieje. Dobra. Ten sam gościu znowu z peczęga mnie zabił. Ach, masakra. Kurde, dobra. Wkurzyłem się, gram zwiadowcą. Oby mi teraz dobrze poszło. Trzymajcie kciuki. No więc... O, już B nam przejmują. No patrzcie, patrzcie, co się tu dzieje.
Kurde, już tutaj będą pewnie wchodzić zaraz. A weźmy sobie tutaj znacznik. O, okej. Dobra, przejmujemy. O, 0 punktów. A, aha, dobra, to nie było za punkty, okej. Dobra, mniejsza, nieważne. Aj, kurde. No jak go mogłem nie zabić, no ludzie. A tego to... Fuck. Oh Jesus. A, jeszcze z granata nikogo nie zabiłem. Dzięki, dzięki. O, patrzcie, ile tamten z tamtego teamu ma killi, ten pierwszy. Ten ziomeczek. Patrzcie. Rąbany gość. O. Dobra. Kurde, no nikt nie idzie, no a wcześniej byli, no kurde. Dude. Ja pierdzielę, no co to ma być? O, jaka rzeź. Dlaczego ja tak lamię? No zawsze, jak nagrywam, to zawsze lamię. Ja nie wiem, dlaczego tak jest. Nie mam pojęcia dlaczego. Jak gram sobie po prostu normalnie, nie nagrywam. Po prostu sobie tak gram, bo gram. Staty, no po prostu pro. Dobra, wreszcie kogoś zabiłem. Aj, zmisowałem. Zabiłem. O, dwóch, dobra, dwubój. Jednym strzałem. O, fuck, fuck, fuck. Dobra, udało się. Czyżby go tam zdjęli? What, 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 what? Dobra, sorry, sorry goście, ale... Ach, dobra, zdjęli go. Wow, dobra, widziałem tego granata, jak leciał. Dobra. A. Wow, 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 przejęli nam 2 punkty. Nie jest dobrze. Już powoli nas tutaj dociskają do bazy. Niedobrze, niedobrze. Musimy jakoś to odzyskać B, które było praktycznie cały czas pod naszą kontrolą. A teraz coś się zepsuło. Kurde, fuck.
No i speczęga, ten sam ziomeczek, oczywiście 3 killsy, 3 razy on mnie zabił, ja go 0. Wiadomo, to jest chyba ten gościu, tak? To jest ten gościu, co ma staty. What the fuck? Widzicie to? To jest niemożliwe. Dobra, chyba Mari... Patrzcie, jak punkty zdobywa, nie? To jest według mnie jakiś bot. Zobaczcie. No zobaczcie, no zdobył 6 killi no w 15 sekund. What the fuck? O co chodzi? Ile ma teraz? No dobra, no może i nie cheatuje, może jest taki pro, no ale wątpię. Nice. Kurde, nie trafiłem, ale to było dobre. Jeszcze w główeczkę sobie strafiliśmy. Kurde, snajperem. Jak jesteśmy tak dociskani, to snajperem nie ma co grać. Naprawdę, nie ma co grać. No dobra, myślę, że już skończymy sobie ten odcineczek. Taki szybki, ponieważ chciałem coś już nagrać. No i mówię, dobra, no w sumie te blicy, <clears throat> ten Blitz Survival Games mi nie wyszedł, to mówię, dobra, nagram sobie BF-a. Tak na spokojnie, więc no dobra, to by było na tyle w tym odcineczku. Taki trochę z dupy, no ale mówiłem, że nie będę nagrywał, ale jednak nagrałem ten jeden odcinek, bo nie miałem już co nagrywać, bo mówię wam, no blicy jakoś mi tutaj za bardzo nie poszły dobrze i w ogóle jakieś tam problemy były i tak dalej. No, więc póki co dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, możesz zasubskrybować. Dlatego, no jeszcze raz dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!